Nie podglądaj! Nie podglądaj! Kurde, wyduś się. Ja tu pod... Aha.
Co tam się dzieje?
On mnie podgląda.
Ja wcale nie podglądam Mikiego, ja jestem w wannie i tańczę flosa.
Co?
<laughs> On mnie podgląda. Bo ja się boję.
Siemano widzowie, z tej strony chetos6666. Dziękuję wam za wbicie
Boję się.
Nie Ja też się boję.
200 subskrypcji. Mam nadzieję, że wbijemy 300 subskrypcji.
Ja tak bardziej boję.
Dzisiaj gram w Robloxa, w Murder Mystery z kolegami, czyli Viperem i
Nie, ty jesteś mordercą, na pewno.
Patrz, patrz, mam pistolet, pa.
Chrupeczkiem.
Nie, on ma moc, on ma moc, on ma moc.
Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Dzisiaj dobijmy 20 łapek.
No, on ma moc.
Jest.
No i co?
Ten to chce zabić każdego.
Tak.
No i jestem szeryfem.
O, elo. O, elo, Wiktor.
Stać!
Czyli jeden z was jest mordercą,
Ale ja mam guna.
bo jeden ma moc pistoletu.
Albo Miki ma te... A Boże, albo Viper ma... Te... Kurde.
Ha, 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 ha.
O nie.
Emi, mama.
Wiadomo, że każdy ma fake guna, więc wezmę najlepiej sobie X-Ray.
No X-Ray dużo daje.
Nic nie.
Ktoś z was... A i wiecie co? I ja jestem tym niewinnym, więc...
Ej, nie, a jest sus teraz Wiktor, bo on w ogóle nie był, a mówi, że nie, jest niewinny.
Będzie remix.
Zieleni wielko.
To będzie remix. Moja babcia ciska karas.
Była.
Pięknie śpiewasz.
Moja babcia.
Pięknie śpiewasz.
A.
Pięknie śpiewasz. Co nie, widzowie?
Moja babcia. Babcia.
Chyba.
Widziałem, Patryk miał nóż. Uciekam, uciekam.
Kto ma nóż?
Patryk miał nóż. Patryk miał nóż.
No za mną chodzisz, grubasie.
O!
Patryk miał nóż, uciekaj. Ale mam ciastko, aż muszę je zjeść.
Uciekamy. Patryk miał nóż.
Ale ty masz pewnie ten. Ty masz pistolet, weź się go zastrzel. A Patryk ma pistolet, no to zastrzel go.
No, siema! Kurde.
Nie, to boję się. Nienawidzę.
Dobra, idę sobie popływać w basenie.
No, niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas.
Idę sobie popływać.
Czas, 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 czas.
Dun, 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 dun. Dobra. Dobra, robimy Simon Mówi. Dobra, Simon Mówi, ujawnij się
Okej.
A jak można sprawdzić X-raya?
morderca.
Nie wiem.
A, czyli Wiktor jest.
Co?
Nie zabijaj, proszę, to jest on. On się zbliża! To jest on. Mogę ci to, mogę ci...
Ja nie jestem pewny. Najpierw pójdę se i macie tu stać i zobaczymy.
Widzisz, mówiłem! Nawet na dowód do niego podeszłem. Jakiś sens.
No taki sas, bardzo sas.
Nie jestem sa...
Susasi!
O, jest sushi!
Ej, ja znalazłem tutaj kanały.
Ej, co teraz?
Ale mam kampę. Mam kampę życia.
No!
Kapibara, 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 kapibara. Wchodzisz tu. Wchodzisz tu. Wchodzisz tu.
A po co? Ale pokaż, co masz.
No tak.
Pokaż, co masz. A dobra.
Ogólnie powiem ci tylko, że to może być tak naprawdę nóż. To jest taka moc fake.
<laughs>
Co kampisz? No halo!
Już jestem.
Ej, no Wiktor kampi!
Gdzie?
No a i ci to kosztuje $0 i dużo noży, pistoletów kosztuje 0.
Ale jak
Ajajaj.
Ale będziemy musieli pokazać, bo nie będzie.
A nie, dobra. Opuść.
Ale gdy szeryf jest, to też pika.
No tak, wiem, więc jedna osoba tylko wiadomo, że nie będzie.
No to musimy pokazać. Patryk, ale no ja wiem, że
To wy we dwóch. To wy we dwóch.
Dobra, Wiktor pierwszy idzie.
To wy we...
Ja ostatni.
Ale skąd widzisz, jak to wygląda?
Hej. No Wiktor.
O. O. Ja byłem.
No nie, ja byłem szeryfem, wiecie, się wyciszyć.
Jak też ci napisałem. Da się tu wyjść poza mapę?
Dobra, wyciszyłem się. Niestety nie jestem mordercą, ani nie jestem szeryfem.
Ej, patrzcie! Tutaj na dworze, jak jest taki lód, to po nim da się ślizgać.
No gdzie?
Tak jak na naszych łyżwach.
O! Nie, nie, ty bejtujesz, ty jesteś mordercą, bejtujesz.
Ale nie, patrzcie! Ja nie jestem. Po pierwsze nie jestem, a po drugie patrzcie.
Ty what? Ej, bez kitu.
Co?
Ej, ale się odbijam. Stop! Ej, dawać gramy w to, żeby się uratować.
Nie.
Nie.
No dawaj.
Ktoś bejtuje na stówę. Ktoś bejtuje na stówę. No w sensie musi bejtować.
Ej, dobra, wiem, bo lubiliśmy tę zabawę, więc chodźcie tu każdy i szeryf ujawni się. 3, 4.
Ale...
No ty kłamie!
Kurde! Kurde, nie, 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 nie.
Hejcie, dziadku.
Wiedziałem, że on...
Kurde!
Kurde.
Umpa, lumpa, i da da tu. I co, coś tam, coś tam, coś tam.
Piękny śpiew, chłopcy. Powinniście się zapisać do chóru. O kurde, słyszałem już...
Ej, to ty byłeś Patryk?
Słyszałem już szczylonie.
Kropeczek? Kropeczek, pokaż mi jeszcze raz, czy ty strzeliłeś.
O kurde. O kurde.
Kropeczek jest! Kropeczek jest!
O kurde! O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! O nie!
No to.
Uciekamy! Uciekaj! Nie! Kurde, nie widzisz!
Zabrałem nakrycie głowy Franka! Patrz, jak wyglądam!
<laughs>
Ty gówniaku jeden! Jebany!
Ty kto?
Patryka mu.
No, kurna ma.
O nie. Patryk, jesteś runerem?
Tak.
Patryk, to znaczy, że dwóch z nas jest freezer.
Nieprawda! Nieprawda, to znaczy, że Patryk bejtuje.
Albo ja.
Ale dwóch jest freezerem, pamiętam.
A!
O kurde!
Ej!
Nie, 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 nie. No i co? No i dupsko.
Wiemy o tym!
Ciu, ciu!
Znajdźcie mnie! Znajdźcie mnie!
Ciu, ciu!
Kurde, zdążyłem.
Karmelek jest...
Cheetosek galamosek, cheetosek galamosek, cheetosek galamosek.
Karmelek, Karmelek.
No.
Chodź tu.
Gdzie? Ale nie zabijaj. Nie zabijaj. Nie. Ale po co?
Nie jestem, przysięgam.
Skąd mam wiedzieć?
Dobra. Boję się, ale...
Bejtujesz. Przyznaj się, przyznaj się, bejtujesz? Bejtujesz?
Halo, słyszycie mnie?
Tak.
Nice!
Dobra.
No i chrupeczek leży.
Dobra.
Da, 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 da.
Cicho, dobrze ci to.
Po głowie mu.
Ja miałem AFK.
<laughs> No na pewno AFK.
A K, F, C, K, F, C, K,
KFC. KFC miał.
Ej!
K, C. K, K, C.
Dobra, dobra robota. Dobra robota. Dobra robota, Viper, co nie?
Ej,
Mamor. Dobrze.
Tos.
Dobra robota, Viper. Dobrze.
Ej, Per, jaką mapę najbardziej stąd lubisz?
To.
Cheetos, znajdź mnie. A ty, Wiktor, w ogóle jaką mapę z tych trzech najbardziej lubisz?
No.
Co?
Tych trzech jaką najbardziej lubiłeś?
Jaką lubiałem? Ja,
Mikiego ta, moja ta, a twoja?
Szczerze to
moja po lewej.
nie wiem. Dla mnie wszystkie
Moja...
są okej.
Dla mnie nie była po lewej najlepsza.
Ej, spotkajmy się, ej, spotkajmy się.
Czyli o ta.
Ej, spotkajmy się, żeby wyłonić mordercę.
Okej, tutaj.
Dobra. Dobra, szeryf ujawnij się.
Ale Patryk oszukuje. To strzel, strzel. Ale
Dobra, Patryk nie bejtuje.
Wiktor jest, bo on pewnie...
zaraz, ale mówcie swoje rzeczy.
Coś zastrzel. Okej, to ja pierwszy.
No.
O, co się tak kapisz? A, dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra, ja jestem dobry. Mogę ci dać mojego pierniczka, proszę.
Dziękuję. Dobra. Ja to Gadaj sobie!
Mogę dać. Ja mam minigana. Ja mam minigana. I mam pierniczony.
Jesteś zapis. Tak.
Okej, to ty też.
No cóż,
Ja was
no miałem 17% na mordercę. Jeżeli mnie zabijesz, to no zginiesz.
No, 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 no.
<laughs> Miki Viper dodatkowo na mnie flosa tańczy.
No, ty! Ale ja... Okej, no to wybieram. Odpada Marcel, znaczy w sumie to, no Papryka. Papryka odpada. Karmel.
Nie.
Karmelek odpada.
Dobra. Wygraj. Dobra, wygraj sobie.
I albo Bimber, albo Cheetos. Cheetos jest trochę sus, ale mówił tak bardziej szczerze.
Ała! Mówiłem, że to ten Wiktor.
Jest, dobra, dobra! Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, easy, easy win, easy win, easy win.
Mówiłem, że o, to on.
Nie wiem.
Office, co tu były? Office 2, Office 3 czy też świąteczną?
Dobra, idziemy ujawnić mordercę. Chodź, Karmelek, chodź.
Chodźcie tutaj do ofisa.
Idziemy ujawnić mordercę.
Tutaj.
Ale ktoś bejtuje, ktoś bejtuje, ktoś bejtuje.
Tu.
Gdzie jest chrupeczek?
Tutaj.
Gdzie jest chrupeczek?
O.
Ja idę po chrupeczka, poczekajcie.
Nie, ja nie chcę z nim tu być.
Ja nie wiem gdzie... Ja ogólnie nagrywam was.
Bo ja się boję.
Ja ogólnie was nagrywam jakby to.
Bo... A spoko, Karmelek, ja tak samo. Idziemy do pokoju obrad.
Dobra, ja jestem głównym szefem. Ja jestem głównym szefem. Dobra, usiądźcie sobie.
Ja nie mogę.
Kurde, nie mogę dojść.
Szeryf, ujawnij się.
Sianka!
Bejtuję.
Dobra.
Może bejtować. A nie, dobra, nie bejtuję.
Dobra, to teraz kto pierwszy mówi coś o sobie?
Nie zabijaj się. Chrupek, nie zabijaj się.
To ja.
Chrupek, nie zabijaj się.
Dobra, mówię, ja pierwszy znowu mówię o sobie.
Chrupek, ale nie zabijaj się, no nie strzelaj w głowę.
Ale nie!
I ogólnie mogę zatańczyć przez to Floka.
Masz 18%. Teraz ty gadaj, co myślał, bo się odstrzelę.
Dobra, dobra, dobra. Chcesz sam siebie zastrzelić?
Nie.
Dobra. Ogólnie no to tak. Miałem 10% na mordercę. I tak szczerze, to gdybym był mordercą, to jak wy żeście tu tańczyli i nie wiadomo co robili, to ja bym was już zabił, więc no.
Wow. To może być.
Dlaczego znowu ja?
Obstawiałem, że Cheetos odpada.
Ty, bo ja zabiłem... Ej, bo ja zabiłem Karmelka. Ty, bo ja zabiłem...
Tylko nagrywanie.
Ty, bo ja zabiłem...
Właśnie czułem, że albo to jest Viper, albo to jest Karmel.
Ty, bo ja zabiłem...
Ale bardziej był dla mnie chyba podejrzany
Mówiłem, że szczerze.
Czekaj!
Karmel. Bardziej nie wiem, czy był dla mnie podejrzany Karmel, ale i tak zabiłem Vipera, bo Karmel tak się jękał, że ja miałem 15%.
Chłopcy! Ej, chłopcy!
Ej, słuchajcie, ja się nie odzywam, tylko was nagrywam. Ja się jakby co to nie...
Co to jest? Co to za mapa?
Co to jest? Robimy zbiór. Karmelek, jak mnie zabijesz, to ciebie też zabiję.
Chodźmy do operacyjnego.
O, tu! Każdy, każdy!
Do operacyjnego.
Tu!
Zbiór! Zbiór!
Chodźcie! Tu na górę można wejść i tu.
O, dobra, dobra, dobra.
A nie, nie tu, tu. Za mną w wentylacjach.
To jest sas. To jest mega sas.
Schodzimy. Kurde, nie da się zejść. Schodzimy? Nie. O tu schodzimy. I teraz tu.
Tu bym spał.
Karmel!
Ale okej.
Gdzie jest Karmel?
O, patrz, tylko.
Ej, patrzcie, klaun! Patrzcie, klaun!
Jezu!
Patrzcie!
O, dobra.
Gdzie? A no?
O tam, no nie widzisz?
No widzę. Dobra, ja powiem pierwszy. Szeryf ujawnij się. Okej, strzel.
O, kapibara.
Okej. Ja powiem pierwszy, że miałem 27%. Każdy mówi, że możecie mnie zabić, ale ja jestem innocentem. Ja powiem inaczej. Jestem innocentem. Tyle powiem. Miałem 27% i jestem innocentem. Bo każdy mówi to samo. Ja jestem innocentem. Tyle powiem. I miałem 27%.
Teraz ja.
Teraz to.
Ja. Nie, nie, nie. Dobra.
No.
Z daleka.
Miałem 22% na bycie mordercą. Byłem innocentem, mogę wam nawet pokazać.
Nie, nie trzeba. Albo pokaż, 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 pokaż.
Gdybym był mordercą, to bym już dawno was zabił.
Każdy morderca tak mówi.
Mam pokazać, Patryk?
A ten taniec! Ten taniec też wykonują mordercy. No co to?
O,
Ej, patrzcie, jak u mnie wygląda flot.
Dobra. Rozejść się. Rozejść się, jeżeli ktoś zginie, to znów ten, idziemy. Rozejść się. Karmelek, idź.
mam dalej iść? Okej.
Bo cię zabiję. Bo strzelę. Aha. No po co żeś Karmel podlazł pod ten, pod celownik? Pod celownik.
Idziemy, chodźcie tam. Chodźcie za mną każdy.
Teraz, chłopcy, teraz ja mówię, szeryf ujawnij się jakby co.
Ale nie mówimy ujawnij się szeryf, tylko coś, ani coś, tylko tu.
Ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy.
Tutaj to sprawdza, czy ktoś ma pistolet lub coś.
Ja.
Pierw Wiktor. Ja tutaj.
No.
No, dobra.
Dobra, Wiktor nic.
Dobra.
Ty nic.
Ale ja nie chcę tam wchodzić, bo pewnie ktoś mnie zabije.
Wchódź.
Karmel, masz coś? Wejdź tu. Wejdź tu.
No wejdź tu.
Kto ma pistolet lub nóż? Kto ma pistolet lub nóż, to tam na górze się pokazuje czerwone światełko. Wejdź tam. Wyjdź poza tamto.
On jest mordercą.
No to ja pierw pójdę, ja pierw pójdę.
Szeryf, chyba szeryf. Aha.
No ale
Dajesz. Dobrze, super. To cóż widzowie, tym oto tańcem żegnam was. Mam nadzieję, że dobijecie próg łapek w górę. Jeśli odcinek wam się spodobał, to może nawet przebijecie próg, który wam dałem. Zobaczymy. To trzymajcie się. Pa!